Kontemplacja cierpienia, własnego cierpienia, to sposób do uwolnienia się od niego. Cierpienie jest częścią życia. Wiele zdarzeń, sytuacji, wyborów sprawia, że odczuwasz ciężar nie do wytrzymania, który sprawia ból fizyczny, emocjonalny i mentalny. Kiedy kontemplujesz to poczucie, to wszystko, co niesie ze sobą twoje cierpienie i nie uciekasz, wtedy zagłębiając się w siebie, masz możliwość usłyszenia czegoś w tobie, co ma zapis na życie i podpowie ci, co robić, żeby żyć mimo tego, co się wydarzyło. Czasem to będzie sięgnięcie po pomoc, akceptacja, odpuszczenie. Kontemplacja cierpienia sprawia, że odnajdziesz drogę, aby zmartwychwstać ze swojego cierpienia, ze wszystkiego tego, co sprawiło, że cierpisz.